Witam, na imię mam Dawid. Dzisiaj pokażę Państwu, jak prawidłowo skonfigurować falownik Huawei za pomocą aplikacji FusionSolar. Przed rozpoczęciem konfiguracji włączamy w telefonie Wi-Fi, transmisję danych oraz lokalizację. Następnie uruchamiamy aplikację. W pierwszej kolejności zakładamy konto instalatora. W tym celu naciskamy przycisk No Account, Installer Role i wypełniamy wszystkie potrzebne dane celem rejestracji użytkownika. Przyciskamy przycisk Registration. Po otrzymaniu maila potwierdzającego zarejestrowanie użytkownika logujemy się do swojego konta i naciskamy okienko Setup Wizard. Skanujemy kod z boku urządzenia. Potwierdzamy. Akceptujemy połączenie, pomimo że sieć nie ma połączenia do internetu. Skanujemy ponownie urządzenie. Wpisujemy hasło instalatora 50 i A na końcu. Przyciskamy Login. W tym miejscu możemy sobie zmienić hasło dostępu do falownika. Jeśli nie chcemy, możemy pominąć ten krok. Przyciskamy przycisk Quick Settings. Wybieramy odpowiedni grid code. Dla naszego kraju musimy wybrać normę czeską. Wybieramy synchronizację czasu z telefonem i klikamy przycisk Next. W kolejnym kroku otrzymujemy potwierdzenie, że urządzenie do komunikacji jest podpięte do falownika. Klikamy przycisk Next i wykonujemy połączenie WLAN. W pierwszej kolejności wybieramy odpowiednią sieć z listy i wpisujemy hasło dostępu do routera.
Czekamy, aż inwerter skomunikuje się z routerem. Po prawidłowym połączeniu otrzymujemy potwierdzenie zarówno graficzne, jak i w postaci pobranych adresów IP i MAC. W kolejnym okienku otrzymujemy również potwierdzenie prawidłowego połączenia z zewnętrznym serwerem oraz z siecią elektroenergetyczną przez falownik. W tym momencie zakończyliśmy podstawową konfigurację instalacji i możemy przystąpić do dodania instalacji do aplikacji.